Ten sezon rozliczeniowy cechuje to, że mieliśmy ogromną huśtawkę zmian cen po stronie dostawców ciepła. I przykładowo, jeśli chodzi o dostawcę ciepła Veolia, który jest znaczącym dostawcą ciepła i w Libiążu, i w Chrzanowie, i w Trzebini, to y, zmiany taryf ciepła, czyli gigadżula i opłat stałych, osiem razy się zmieniały. Jeśli chodzi o węglokoks, który ogrzewa nam budynki w Libiążu, pięć razy. Czyli na to wszystko się jeszcze nakłada zmiana cen V A T u.
Wysokie dopłaty, jakie przyszły, to jest wynik tych zmian energii. Tutaj oszczędzanie nie miało znaczenia.
Tu każdy przypadek jest indywidualnie inny i musi być analizowany, bo to ciepło, które jest dostarczane do budynku, jest mierzone w licznik, na liczniku ciepła i potem rozdzielane jest na mieszkańców podzielnikami kosztów. To nie jest miernik zużytego ciepła, tylko to jest, tak jak sama nazwa wskazuje, podzielnik. I tutaj musielibyśmy każdy przypadek analizować, bo mieszkańcy czasami do końca nie rozumieją działanie tak jakby tego podzielnika. To, że, że on poza sezonem grzewczym powinien wskazywać zerowe zużycie. I to jest do sprawdzenia. Te podzielniki mają możliwość zapisywania w historii tych wskazań, które zanotowały. Także jeśli są takie przypadki, to my to analizujemy.
Jeżeli ktoś grzał tylko w jednym pokoju de facto, bo w pozostałych było na tyle ciepło, że nie potrzebował tego dogrzewania i teraz nagle otrzymuje wysoką dopłatę, to co? To znaczy, że jak gdyby to jest tylko kwestia tych wzrastających cen za ciepło?
W większości przypadków tak, no bo prawie czterdziestoprocentowy wzrost ceny energii no, rzutuje na to, że te ceny poszły w górę.
Niektórzy się zastanawiali, patrząc na te dopłaty i biorąc pod uwagę to, że starali się rzeczywiście oszczędzać, że te czujniki może działają tak, że mierzą ciepło z całego domu, a nie rzeczywiście na danym grzejniku.
To znaczy tu każdy podzielnik, jeśli jest jakiś sygnał, no to oczywiście go weryfikujemy, sprawdzamy albo ewentualnie nawet można go dać do przebadania. Natomiast jeśli on w poprzednim okresie w miarę poprawnie rejestrował, czyli w okresie poza sezonem grzewczym nie rejestrował impulsów, a w okresie sezonu grzewczego w sposób logiczny, zaczynając od września do grudnia, od grudnia do maja, narastająco te jednostki wzrastały, a potem malały, to, to pokazuje, że on Poprawnie działa.
Powinniśmy obserwować, jakie wartości są na tych podzielnikach i po zakończeniu sezonu grzewczego sprawdzać, czy te wartości się nie zmieniają, czy utrzymują się na tym samym poziomie.
Tak, tak. Przede wszystkim tutaj samokontrola, czyli niektórzy zakręcają grzejnik i myślą, że ten grzejnik już nie grzeje. Może być usterka zaworu czy głowicy i ten grzejnik dalej może grzać. Niektórzy też do końca jeszcze nie wiedzą, nie rozumieją, że grzejnik będzie tak grzał, jak ustawimy sprawną głowicę na termozaworze. Czyli głowica nie dopuszcza ciepła do grzejnika według tego, jaką my chcemy temperaturę grzejnika. Głowica analizuje temperaturę w pomieszczeniu. Czyli jeśli ustawimy odpowiednie dwie, trzy, cztery kreski, czy jeden, dwa, trzy, cztery, tak jak jest opisane na głowicy, to ona tyle tego ciepła dopuszcza do grzejnika, żeby w tym pomieszczeniu była ustalana na tej głowicy temperatura.
Czyli de facto rzeczywiście ten podzielnik mierzy to, co się dzieje w otoczeniu.
Tak. Podzielnik ma dwa czujniki. Jeden czujnik, który odczytuje temperaturę grzejnika. Jeśli na grzejniku nie wzrośnie ta temperatura tam powyżej dwudziestu paru stopni, to ten podzielnik się nie włączy i odczytuje temperaturę w pomieszczeniu, która też w zależności od wysokości, czyli te dwie wartości z tych czujników muszą zaistnieć, żeby podzielnik dopiero zaczął zliczać impulsy.
Nie ma obawy, że będzie taka sytuacja, że na przykład, nie wiem, jest taka pogoda jak teraz, pomieszczenia się nagrzewają i przez to ten czujnik, odbierając to, co się dzieje w powietrzu, no, liczy więcej.
No, nie powinno być takiej sytuacji. No, trzeba zobaczyć, czy w czerwcu, w lipcu, w sierpniu nie ma takiej sytuacji, że ten podzielnik nalicza impulsy, no bo wtedy by świadczyło, że jest niesprawny.